Prawie jak jezioro, tak wyglądają tereny nadwarciańskie w Poznaniu. Woda sięga tu niemal od wału do wału, całkowicie przykrywając ścieżki pieszo-rowerowe biegnące tuż przy rzece. W Koninie tereny zalewowe są szersze, więc jeziora nie ma, ale woda wdarła się na łąki i platformy na bulwarze nadwarciańskim. Utrudnia też budowę kładki nad kanałem Ulgi.
To nie jest jeszcze sytuacja jakaś, powiedzmy, jak to mówią, dramatyczna, bo mówię, dzisiaj mamy czterysta dwadzieścia sześć, tak jak teraz sprawdzałem wodowskaz na, w Sławsku, bo on jest takim dla nas miernikiem, no to to jest czterysta dwadzieścia sześć, jeszcze nie tak dawno, dwa, trzy dni temu to było prawie siedem centymetrów wyżej, więc ta woda delikatnie opadła. Sprawdzałem też, jak wygląda sytuacja na wodowskazach powyżej Warty, bo dla nas on jest takim wskaźnikiem tego, co może się wydarzyć u nas. No to tak naprawdę woda ustabilizowała się troszeczkę w kole.
Podnosi się za to stan wody na Nerze płynącym przez gminę Dąbie i na Kiełbasce w Turku. Jednak dzięki zbiornikowi Jeziorsko sytuacja jest pod kontrolą.
On mocno, mocno stabilizuje sytuację na naszym, na naszej rzece. Jeżeli nie mielibyśmy tego zbiornika Jeziorsko, byśmy mieli co chwila fale powodziowe opadające, podnoszące się. Rzeczywiście on mocno stabilizuje.
Na razie nie ma mowy o zagrożeniu dla gospodarstw leżących najbliżej rzeki. Władze miasta podjęły jednak decyzję o zamknięciu najbardziej newralgicznych miejsc na bulwarze nadwarciańskim.
Zamknęliśmy dwie platformy, ale to wynika z tego, że ta woda wpłynęła na te platformy. Nie ma z boku barierek. Kamień ma to do siebie, że jeżeli jest napływany ta woda, to zaczyna się na nim osadzać taki delikatny, takie glony i one są śliskie. Troszeczkę obawialiśmy się z tego, że ktoś w ramach takiego jakby zabawy będzie chciał wejść na tą płytką wodę, poślizgnie się, a tam są dość mocne krawędzie betonowe, poza tym jest zaraz już duża, dużo większa głębokość i może się komuś stać krzywda, więc pan prezydent podjął tu decyzję o tymczasowym wyłączeniu tych dwóch platform.
Pozostała część bulwarów jest dostępna dla spacerowiczów. Urzędnicy proszą jednak o zachowanie ostrożności.